Pokój, dobro. Pierwsza rzecz jest taka, że ostatnie zdanie Ewangelii, czyli że pierwsi będą ostatnimi, ostatni pierwszymi, pojawia się trzeci raz w ciągu kilku dni. No bo w zeszłym tygodniu, już nie pamiętam w jakie dni dokładnie, ale pewnie we wtorek i środę chyba, też tak się kończyła Ewangelia i dzisiaj kończy się tak samo. Coś to musi znaczyć. Nie będę o tym w ogóle wspominał więcej, bo rozważanie jest o czym innym, ale chcę na to zwrócić uwagę, bo jeśli coś pojawia się trzy razy w ciągu paru dni w Słowie Bożym, no właśnie, to trzeba by to jakoś rozważyć. Ale my za to rozważamy coś innego, mianowicie zatrzaśnięte drzwi z Ewangelii. Bo mówi dzisiaj Pan Jezus o tym, że kiedy Pan domu wstanie i drzwi zamknie. Zamknięte drzwi nie oznaczają zamkniętego serca Pana Boga, bo serce Boże dla nas jest zawsze otwarte. Ono właściwie w ogóle nie ma drzwi, jest otwarte na przestrzał. Zawsze możemy z łaski Jego obecności korzystać. To jest tylko kwestia naszej woli, naszego pragnienia. Niemniej jednak te drzwi zamknięte wyznaczają pewien kres, pewien koniec. One mogą oznaczać koniec świata albo taki mały koniec świata, czyli naszą śmierć, taką osobistą, czy jakby to nazwać. Po prostu nasze umarcie, nasze zejście z tego świata. To jest moment, kiedy wszystko się kończy dla nas w znaczeniu nie można już nic zmienić, nie można się nawrócić, nie można się poprawić, nie można się też wtedy za siebie modlić. To jest kres wszelkiego działania dla własnego zbawienia. I żeby te zamknięte drzwi, ten kres naszego życia i kres możliwości działania dla siebie, czy poznawania Pana Boga, kochania Go, czy służenia Mu, żeby to nie oznaczało dla nas okrucieństwa ze strony Pana Boga, żebyśmy nie dali się oszukać, że Pan Bóg jest zły, że nie jest miłosierny, że to, tamto, siamto, bo drzwi zamknął, jak tak można, jakby kochał, to by nie zamykał. Żeby nie dać się oszukać takim słabym bardzo pokusom, trzeba te zamknięte, zatrzaśnięte drzwi zobaczyć w szerszym kontekście. Takie oskarżenie Pana Boga o brak miłosierdzia, ponieważ zamyka drzwi albo w ogóle czegokolwiek wymaga, może czasami się przejawiać w takim wołaniu, pytaniu, gdzie był Bóg, kiedy coś tam się działo, kiedy ktoś cierpiał w Oświęcimiu, czy to już takie jest bardzo dyżurne wołanie, albo no przy jakiejś każdej innej sytuacji. Gdzie był Bóg wtedy? Czemu pozwolił na to?
I oczywiście to pomijam kwestię, że nieraz zranione serce takie pytanie zadaje, jest to w jakimś sensie naturalne, bo to pytanie przecież też Pan Jezus zadał na krzyżu: Boże mój Boże, czemuś mnie opuścił, to znaczy gdzie Ty jesteś? Ale raczej mówię tu o sytuacji, kiedy ktoś woła z taką pretensją w głosie, z żalem. I jest to też forma oskarżenia Pana Boga. No to zdaje się, że takie osoby nie pytają Pana Boga wcześniej, przed jakąś dramatyczną sytuacją, gdzie Ty jesteś, po to, żebym mógł przyjść do Ciebie, żeby Ci podziękować na przykład za to, co od Ciebie otrzymałem w ciągu życia, żebym mógł Cię uwielbić, żeby pobyć z Tobą. No chyba takiego pytania te osoby sobie nie zadają. A już z pewnością nie słyszą pytania Pana Boga, który pyta, a gdzie Ty byłeś, kiedy ja Cię wołałem tyle razy, kiedy Cię zapraszałem, kiedy obdarowywałem Cię. Więc w gruncie rzeczy takie pytanie, gdzie był Bóg, kiedy coś tam, ono jest raczej formą wyrazu niewiary niż poszukiwania prawdy. I wydaje mi się, że nawet gdyby dać odpowiedź takiej osobie, bo taka odpowiedź istnieje, gdzie był Pan Bóg wtedy, i gdyby próbować powiedzieć jasno, no zobacz, to, to, to i tamto, jest taki argument, Pan Bóg był tu, działał w ten sposób, to myślę, że choćby z racji potężnej dawki emocji, która towarzyszy trudnym wydarzeniom, raczej takiej odpowiedzi się nie przyjmuje. No, pewnie ona jest kwitowana zwykle, no ta, no świetnie, aha, trele morele takie mi opowiadasz, akurat. No myślę, że to tak często wygląda, przynajmniej z mojego doświadczenia to wynika. Ja bym to porównał do egzaminu, kiedy ktoś przychodzi do profesora, żeby odpowiadać na pytania, to jeśli nie wie kompletnie nic, niczego się nie uczył, nawet nie dotknął książki, nie był na wykładach i liczy na to, że na pytanie coś przecież zawsze powie, pokombinuje, troszkę zaczaruje się, uśmiechnie, zażartuje i tam jakoś profesora przerobi, że 3 minus dostanie, to kiedy pytanie będzie dotyczyło jakiejś trudnej dziedziny i będzie wymagało bardzo precyzyjnej odpowiedzi, no to nie ma szans odpowiedzieć nic nie wiedząc. Pytanie samo w sobie może być proste, ale żeby tę prostotę jakby złapać, trzeba mieć pewne podstawy w tej dziedzinie. I używając tych podstaw, no, dojść do rozwiązania. Jeśli nie ma żadnych podstaw, to trudno oczekiwać, że ktoś nagle wymyśli jakieś cudowne rozwiązanie. I tak samo jest z Panem Bogiem. Jeśli ktoś nie ma podstaw w relacji z Nim, jeśli ktoś nie poszukuje Go chociaż w sposób bardzo podstawowy, ale szczery, no to nie przyjmie praktycznie żadnej odpowiedzi na pytanie, gdzie był Pan Bóg, kiedy cierpiały dzieci, albo kiedy tam wybuchła bomba, wojna, czy jeszcze coś innego. No ale wróćmy jeszcze do tych zatrzaśniętych dni.
Jakich dni? Kto zatrzasnął dni? Już wtorek wypadł. Ci ludzie, naprawdę, ja nie wiem. No to może do zamkniętych drzwi wróćmy w takim razie i wygląda sprawa tak, że Pan Bóg stworzył ciebie dla siebie, żebyś był z Nim. I mówimy tutaj o relacji, która z punktu widzenia naszego jest czymś najcudowniejszym dla nas. Jest czymś, co najbardziej nas nasyca, karmi, daje nam najgłębsze szczęście. I skoro Pan Bóg tak to przewidział, że masz być z Nim w wieczności na zawsze, już absolutnie bez końca, to znaczy, że stworzył ciebie takim, żebyś mu się podobał, żebyś jakby pasował do Niego, żebyście się dogadywali w tej wieczności jakoś, mówiąc tak w cudzysłowie oczywiście. I to znaczy, że jest to w naszej naturze, że Pan Bóg stwarzając nas, już dokładnie tak nas stworzył, żebyśmy w przyszłości, w wieczności mogli być
Z Nim na zawsze i Jemu się podobać.
Po drodze jednak coś poszło nie tak. Chodzi o grzech pierworodny, który wypacza, wykrzywia naszą naturę, który okropnie nas rani i czyni nas niezdolnymi do tego, żeby być z Panem Bogiem z naszego punktu widzenia, ze względu na pewien ciężar, którym grzech pierworodny jest. On zmienia nas, ale nie zmienia Pana Boga. On nadal chce być z nami, nadal nas pragnie, ale na przeszkodzie stoi grzech, który nie jest ideą, nie jest czymś czysto teoretycznym, formalnym, ale jest, można powiedzieć, czymś bardzo praktycznym, jakby jakimś murem, głazem, jakąś górą, która oddziela nas od Pana Boga. I gdyby taki stan rzeczy zostawić, jakby go w ogóle nie zmienić, no to nie możemy być już z Panem Bogiem ze względu na naszą decyzję, ponieważ grzech pierworodny i każdy, który my popełniamy, nie jest decyzją Pana Boga, ale naszą. Czyli jest wyborem nie Pana Boga. Nie wybieramy Pana Boga, wybieramy coś innego i tym samym budujemy mur, czy przepaść wykopujemy między sobą a Panem Bogiem. Jeśli spojrzymy na początki, czyli na opis grzechu pierworodnego w trzeciej księdze, może raczej w trzecim rozdziale Księgi Rodzaju, to faktycznie kończy się ten opis tym, że Pan Bóg jakby zatrzaskuje drzwi do raju, że zamyka drogę powrotu Adamowi i Ewie. Oni odchodzą z raju, a Pan Bóg zamyka za nimi drzwi i powrotu nie ma. No i wygląda to na jakiś gniew, na karę ze strony Pana Boga, na jego niechęć, czy wyraz jakiejś straszliwej złości. Ale jak jest naprawdę? Otóż decyzja Adama i Ewy, czyli ich grzech, brak posłuszeństwa Panu Bogu nie w czymś statycznym, takim teoretycznym, ale bardzo praktyczne wybranie kusiciela, węża, tego co on mówił, czyli absolutnie odrzucenie prośby, nakazu Pana Boga, jest tak ciężkim przewinieniem, że wystarczyłoby, żeby ich potępić. I gdyby Pan Bóg pozostawił sprawy same sobie, to Adam i Ewa automatycznie by się potępili. Nie chodzi tu o jakąś karę Pana Boga, którą On narzuca Adamowi i Ewie zewnętrznie, z racji właśnie swojego gniewu, swojej reakcji. Chodzi o to, że grzech sam w sobie niesie już śmierć i wybranie grzechu ściąga śmierć na człowieka. I gdyby nie reakcja Pana Boga, gdyby nie jego pospieszenie na ratunek, Adam i Ewa już dawno byliby potępieni, już dawno zniszczyliby się sami. Natomiast to, że po wygnaniu z raju oni ciągle żyją, jest ogromnym miłosierdziem Pana Boga, jest jego interwencją, jego bezpośrednim włączeniem się w tą historię. Jakby tak powiedzieć, to są trzy grosze Pana Boga, które wrzuca w to wszystko, czyli utrzymuje ich sztucznie, w cudzysłowie mówiąc, przy życiu, ponieważ to, co otrzymali naturalnie, w sensie z Jego łaski, to nie naturalnie jakby z natury wypływające, ale jest to działanie Jego łaski, ale jakby od początku, dlatego mówię naturalnie, to stracili. Więc Pan Bóg podtrzymuje ich przy życiu swoim miłosierdziem. Bo z grzechem jest tak trochę, jakby ktoś wpalił sobie fajurkę, powiedzmy, na stacji benzynowej, gdzie trochę się rozlało paliwa i rzucił niedopałek na ziemię. No nie jest karą Pana Boga to, że wszystko wybucha i wylatuje w powietrze i giną ludzie. Albo jak ktoś wypije 4 piweczka na przykład i idzie się wykąpać w morzu, ale akurat jest burza, czy jakieś fale ogromne. No i tonie ten człowiek, bo po pijaku no, nie ma szans, żeby się jakoś specjalnie utrzymać, zwłaszcza w dużych falach. No i co, jest to kara Pana Boga, że się chłop utopił? No nie, to jest jego wybór, jego decyzja. To jest naturalna konsekwencja automatycznie podczepiona pod grzech, pod głupie działanie, pod błędne decyzje. Tylko dzięki łasce Pana Boga zawdzięczamy, że wciąż po grzechu żyjemy, bo każdy z nas popełnił już tyle grzechu, że powinniśmy dawno być potępieni, wrzuceni do piekła, a wciąż przecież żyjemy. I jest to znak ingerencji Pana Boga, Jego miłosierdzia. Dlaczego Pan Bóg to robi? No wiadomo, bo kocha, ale Jego miłosierdzie działa w ten sposób, że ono wzywa do nawrócenia. Miłosierdzie Pana Boga, czyli odsunięcie od nas skutków grzechu, które sami na siebie ściągamy, śmierci, mówiąc najogólniej i najszerzej, nie, bo najogólniej to najszerzej, prawda? Tak. Nie oznacza, że możemy sobie robić dalej, co chcemy. Miłosierdzie Pana Boga jest ogromnym wołaniem o nawrócenie, żeby nie tylko więcej nie wchodzić w te same wydarzenia, które nas niszczą czy zniszczą, ale żeby jeszcze pokutować, czyli zmieniać ten stan, w którym jesteśmy. Oczywiście sami tego zrobić nie możemy, natomiast pokuta nie oznacza, że wypracowujemy sobie jakąś czystość w sercu, ale przez pokutę Przez uniżenie się wobec Pana Boga uznajemy hierarchię, kto jest kto. Ja jestem słabym człowiekiem i grzesznikiem, Ty jesteś Bogiem. I wtedy łaska wylewa się na nas jeszcze obficiej. Wtedy możemy przyjąć to wszystko, co Pan Bóg dla nas przygotował, w sensie naszego oczyszczenia, przemiany naszego serca. I Bóg nieustannie wkracza w naszą historię, ponieważ my nieustannie grzeszymy, więc On ciągle musi ingerować i robi to przez swojego Syna, przez Pana Jezusa, który umarł właśnie dlatego, żeby zatrzymać na sobie konsekwencje naszych grzechów i zmartwychwstał, żebyśmy byli usprawiedliwieni przez Ojca, bo w Nim mamy usprawiedliwienie, nie w naszym działaniu. Nie mogę zrobić nic takiego, co by mnie usprawiedliwiło, czyli uczyniło mnie sprawiedliwym, czystym w oczach Ojca. Natomiast męka, śmierć i zmartwychwstanie Pana Jezusa są taką zapłatą za wszystkie moje grzechy. One zostają zniszczone dzięki działaniu Chrystusa, dzięki Jego męce. I to jest ciągłe, nieustanne działanie Pana Boga i wchodzenie w moją historię. No i dlatego ważne jest, żeby nieustannie to rozważać, przypominać sobie, jak wiele otrzymuję każdego dnia, jak wiele grzechów, nawet tych codziennych, zostaje zniszczonych, a ich skutek zatrzymuje Jezus na sobie, na krzyżu. Oczywiście to się dokonało wcześniej. Pan Jezus nie umiera za każdym razem, kiedy ja grzeszę, bo swoją męką uprzedził wszystkie moje grzechy. On wszystkie grzechy wszystkich czasów, od Adama po ostatniego gościa, który będzie żył na ziemi, może będzie kobieta, nie wiadomo, bierze na siebie i zatrzymuje na sobie. Ale w każdym razie to jest to nieustanne działanie Boga, który mnie ratuje i moim zadaniem jest to rozważać, myśleć o tym, przypominać sobie. Ale jednak ten moment zamknięcia drzwi przyjdzie, nastąpi, to znaczy kres mojego życia. I nie będzie to znak niechęci, nienawiści Pana Boga do mnie, ale jest to naturalne działanie. Jeśli chcę być z Nim i chcę być zbawiony, no to muszę umrzeć, to drzwi trzeba zamknąć, czyli moją historię tu na ziemi zakończyć. I tym właśnie jest zamknięcie drzwi. Ja wiem o tym, że to się stanie. Nie wiem kiedy, ale wiem, że przyjdzie na pewno. Dlatego rozważając, co Pan Bóg dla mnie zrobił, jak wielka jest Jego łaska, jak przez swoje miłosierdzie odsuwa ode mnie skutki moich grzechów, no to to daje mi chęć do nawracania się, znaczy do pragnienia, żeby wrócić do Niego, żeby być bliżej Niego już tutaj, na ziemi, bo na tyle, na ile zapragnę Go teraz, w tym życiu, być może na tyle otrzymam Go po śmierci, na tyle będę mógł Go doświadczać przez całą wieczność.